Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wszedł do domu, a zbiegł się taki tłum, że nie mieli chwili na zjedzenie chleba. To jest rzeczywistość, która do dzisiaj spotyka apostołów, bo kiedy spotykasz tłum ludzi, którzy są spragnieni, to nagle twoje pragnienia odchodzą na dalszy plan. Gdy spotykasz setki głodnych ludzi, to nagle się okazuje, że twój głód, głód fizyczny ma naprawdę niewielkie znaczenie i że będziesz syty, sycąc innych słowem. To jest naprawdę możliwe i to dzieje się także tu i teraz, dzisiaj, w naszym Kościele, w naszym życiu. Z tą Ewangelią, którą tak świetnie rozumiemy. Ewangelią o tym, że nasycanie głodów innych ludzi sprawia, że moje głody stają się naprawdę mniej ważne, mniejsze, że odchodzą na dalszy plan. Do zobaczenia jutro.